Panowie, witajcie bardzo serdecznie. Pierwszy raz w historii organizujemy Męską Sobotę, czyli spotkanie tylko i wyłącznie dla mężczyzn. Dlaczego? Dlatego, że chcemy przynajmniej raz na kwartał spotykać się w męskim gronie po to, żeby zastanowić się nad tożsamością mężczyzn, wymienić się doświadczeniem i budować taką społeczność osób, które próbują wzmocnić w sobie męskie cechy i odnaleźć, zrozumieć ten męski świat. Dlatego zapraszamy Was, wszystkich, którzy byliście na drodze Abrahama, myśleliście o tym, żeby pójść albo nigdy nie szliście na tej drodze, a chcecie po- pomóc nam w organizacji nie tylko drogi Abrahama, ale też całej takiej społeczności, takiej formuły, nad którą razem się zastanowimy, jak to robić, co robić, żeby wzajemnie sobie pomagać w tym. dwudziestego piątego września, Warszawa, od dziesiątej do osiemnastej jest możliwość noclegu, będzie czas na medytację na temat męskich rzeczy, będzie czas na porozmawianie ze sobą i będzie spotkanie ze specjalistą, który się zajmuje fachowo męską tożsamością. Zapraszamy Was, zapisy w linku pod filmikiem. Spotkajmy się wszyscy razem, zabierzcie swoich znajomych i wspólnie razem zastanowimy się, co robić, żeby te męskie cechy w sobie odnaleźć i iść radykalnie w świat i ten świat zmieniać. Do zobaczenia.